Witam, witam. Mam na imię Marek i chciałbym Wam przedstawić eToro. Chciałbym Wam pokazać, na czym eToro polega. Chciałbym też taką krótką historię o sobie i czemu wybrałem eToro. Więc jestem informatykiem z zawodu. W tym momencie mam dwie prace, więc troszeczkę pieniędzy mam też oszczędzonych dzięki temu. Więc chciałbym, żeby te pieniążki zarabiały. Tradycyjnie od roku, bo jestem w Polsce już rok, wcześniej byłem z zagranicy przez długi okres czasu, prawie 30 lat. Więc od kiedy jestem w Polsce, robiłem to, co no, nie wiem, no, nie będę spekulował, co robi Kowalski, ale ja zacząłem na przykład zostawiać sobie pieniążki w lokatach, więc zarobiłem więcej, niż wydałem i te pieniążki nie chciałem, żeby po prostu leżały, więc wkładałem je w lokaty. Ostatnio było ok, 2%, chyba tam 1,5% zarabiałem za każdym razem, więc nie narzekałem, chociaż to i tak jest niżej niż inflacja, ale coś. No i po jakimś czasie banki obniżyły strasznie lokaty do takich bardzo niskich oprocentowań, przez pandemię oczywiście. No i doszłem do wniosku, że pora to zmienić. Co pomyślałem następne, żeby zainwestować, to jest fundusze, a dowiedziałem się o tych funduszach, bo jedna z firm, w których pracuję, ma coś takiego jak PPK, co bardzo przypomina mi w Stanach, jak pracowałem, 401k, 401k, czyli to jest taki, inwestuję swoje pieniążki, które nie są, te pieniądze nie są opodatkowane. Po prostu idą do tego fundusza i nie są opodatkowane. I to jest taki sposób, w którym ty sobie oszczędzasz pieniążki na starość, rent. I tam po jakimś czasie, tam ileś tam lat, jak masz 64 czy ileś tam jak idziesz, to możesz później te pieniążki wyjąć i one tam są mniej oprocentowane. No i w tym PPK, który mam właśnie, ten PPK, który mam właśnie w tej firmie, prowadzi taka firma, nazywa się Netherlands, zaraz powiem dokładne imię tej firmy. No i przez ten PPK właśnie się dowiedziałem o tej firmie i ona ma fundusze.
To jest holenderska firma. Zresztą nie będę wchodził w detale, no i ona ma fundusze, więc pomyślałem sobie, ok, to ja sobie zainwestuję w te fundusze i będzie po prostu, no jest, ryzyko oczywiście jest większy niż lokata, bo lokata jest gwarantowana, ryzyko jest większy. Fundusze tak samo reagują jak giełda, więc jeśli moment, jaki był w marcu 2020, gdzie giełda normalnie runęła, no runęła, no 40% chyba opadła, czy coś w ten desen, no to tak samo było odczucie w tych inwestycjach. No ale oczywiście, jeśli giełda idzie w górę, no to inwestycje idą w górę. Wydaje mi się, że w większości czasu, jeśli ktoś inwestuje naprawdę na długi okres czasu, czyli te pieniążki, które ja teraz mam, nie mam zamiaru wyjąć przez następne 10-20 lat, to no ryzyk jest naprawdę mały, bo giełda idzie w górę. Cały czas pobijamy rekordy, cały czas Dow Jones idzie w górę. A ludzie właśnie to, że właśnie na przykład Amerykanie inwestują w ten 401k, to znaczy, że te pieniądze wciąż wchodzą w rynek, wciąż wchodzą w ten obrót. I to nie sądzę, że to kiedyś tak runie, że chociaż jest ten ryzyk, tak jak mówię, no giełda to jest ryzyk, więc co ja będę mówił tu? No, myślę, że każdy jest świadomy, że to jest ryzyk. Myślę też, że każdy, kto ogląda ten film, też pomyślał o eToro, albo usłyszał, albo chciałby wiedzieć coś więcej, no, obiło mu się o uszy, może oglądał tak jak ja, oglądałem YouTube'a i widziałem reklamy eToro i jest ciekawy. Więc chcę wejść właśnie w detale na temat eToro. Więc tak, pokażę eToro. Pierwsza strona jest w polskiej wersji. Więc zalogujemy się na eToro. Ja już mam, oczywiście można join now. Zrobić konto w eToro jest niesamowicie proste. Chyba mnie to zajęło mniej niż 5 minut. Więc naprawdę warto. Loguję się teraz. Zauważyłem, że eToro, ten cały portal, którym już robimy te całe inwestycje, chyba nie jest w języku, nie mogłem znaleźć w jakiś sposób, żeby był w języku polskim. Więc Nie wiem szczerze, czy tam jest jakiś sposób, żeby to zmienić, a więc będę mówił no będę tam to próbował też tłumaczyć te wszystkie rzeczy, które są napisane po angielsku. Więc nawet jak wybrałem polski, weszło mi, jak widzicie, weszło mi i wszystko tutaj po lewej stronie jest po angielsku. Nie wiem, czemu mi tak zwalnia teraz, kiedy chcę nagrywać. Więc to jest moje prawdziwe portfolio. W tym momencie mam zainwestowane 22 500, prawie 450 dolarów. Więc jak no, każdy, kto otworzy sobie konto, oczywiście to jest zero, ale jak ktoś pójdzie na wirtualne portfolio, virtual portfolio, zauważy, że każdy, kto sobie otworzy konto, będzie miał 100 tysięcy dolarów wirtualnych, virtual, który będzie mógł zainwestować. Świetnie, naprawdę polecam wszystkim. Sam też tak zrobiłem, nie inwestowałem od razu moich prawdziwych pieniążków, tylko właśnie tu wirtualnie zacząłem się bawić i chciałem zobaczyć, czy tak naprawdę można zarobić te pieniążki, czy tak naprawdę to nie jest jakaś ściema. Też chciałem wyczuć tą platformę, chciałem wyczuć tą aplikację, ten portal, jak zwał, tak zwał. Jak widzicie, już zacząłem dużo ludzi patrzeć. Tutaj to przychodzi, te dwa dodałem samemu, ale to większość przychodzi, jak tylko ktoś sobie założy, to takie są od razu. Więc tak, portfolio, klikamy na portfolio. Przeważnie jak ktoś założy dopiero sobie konto, to jest puste. Ja tutaj sobie zacząłem właśnie, zacząłem sobie kopiować ludzi, żeby kopiować sobie ludzi, inwestowałem z nim wirtualnie, żeby zobaczyć właśnie, jak ci ludzie będą się zachowywać, zanim zainwestuję prawdziwe pieniążki. Tutaj też już zacząłem nawet już <laughs> o jeden poziom w górę, gdzie zacząłem inwestować bezpośrednio w akcje. Parę akcji sobie wybrałem, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Może coś ja odkryję ciekawego, ale naprawdę szczerze powiedziawszy, to tylko robię wirtualnie, nigdy bym tego nie zrobił z prawdziwymi pieniędzmi. Z prawdziwymi pieniędzmi raczej wolałbym zostać w kopiowaniu prawdziwych ludzi. Więc jest puste, więc sobie pójdziemy tutaj do Copy People.
I tutaj wybieramy, kogo chcemy sobie zainwestować. Tutaj mamy most copy, czyli najbardziej kopiowani ludzie. I możemy z tych osób wybrać. Chciałbym na początek przekazać Wam, jak ja wybierałem osobę, którą chciałem skopiować. Ten pan jest bardzo znany na eToro, Olivier. Oliver jest znany, zaraz powiem z jakiego najbardziej ważnego, więc tą panią kopiuję samemu. Chcę właśnie, żebyście zwrócili uwagę tutaj na oczywiście ten wskaźnik, czyli ile oprocentowania wzrostu było przez 2 lata, przez ostatnie last 2 years, przez ostatnie 2 lata. Return, czyli zwrót, czyli no <laughs> 1000 dolarów, no to po 2 latach już było 1820 dolarów. No, szczerze powiem, że to jest niesamowity wynik. Pomyślcie sobie, macie 100 tysięcy i za 2 lata macie 182 tysiące dolarów. No to jest 40 tysięcy dolarów na rok, nie pracując się zarobiło. No, <laughs> kurczę, każdemu to życzę. No i tutaj jeszcze ten wielki wskaźnik, no to jest risk, czyli ryzyko. eToro, z tym ryzykiem to ja sobie później zrobię filmik sam dla siebie i to będzie taki mój powód, żeby właśnie no, wgłębić się w ten risk, co to znaczy, ten ryzyko, co to znaczy, jak oni, na pewno to gdzieś jest, jakby ktoś chciał sobie się wgłębić w guidzie, czy gdzieś na portalu, możemy zobaczyć, jak zrobię to filmik o tym, no ale dla mnie ryzyk tam jest od 0 do 10, czy od 1 do 10, bo ryzyk zawsze będzie, więc 1 jest tam, musi być 1, nie ma 0. 0 to może być lokata, bo tam jest chroniona, więc nawet jakby bank padł, to byśmy dostali te pieniążki, bo tam ktoś by nam ten insurance company, firma by nam oddała te pieniążki. No nieważne. Więc ten pan jest, jego ryzyk jest dwójeczka. I czemu on jest taki popularny? Z bardzo dla mnie powodów bardzo takich, <laughs> jak widzicie, ten pan nigdy nie był na czerwonym. Chociaż zobaczmy dalej. Nigdy. Skurczybyk.
Nigdy tutaj lepiej mu szło, nie mogę, ale no 2020 pandemia, no to ja może rozumiem, czemu zaczął naprawdę świetnie. To jest naprawdę idealne, 16, 18%, tak 20% to ojej, no to jest super, super wynik. Ale jak widzicie też, no opada, opada. Tutaj widzimy, ile ludzi go kopiuje. Więc tak, no nie każdy się cieszy z 33%. Można powiedzieć, że w tego pana na pewno, kopiując, nawet kopiując wszystkie swoje pieniążki w jednego pana, no to <laughs> można powiedzieć, że naprawdę ciężko by było, żeby nie zarobić coś. Chociaż no nie jest to rewelacja. <laughs> 387 na koniec roku. Czy ja bym był zadowolony? No to, no właśnie, to właśnie zależy chyba od indywidualnej osoby. Tu też jest portfolio, można spojrzeć, czym ten pan handluje. I widać, że zajmuje się currencies, walutą. Jak widzicie, dobrze mu idzie, no nie za dobrze z australijskim na dolary. I tutaj też jego chart, czyli ile on tam swoich pieniążków inwestuje. Nie, to chyba tak, ile jego pieniążków, on własnymi pieniążkami, ile, jak handluje i co ta, ile. To też jest ważne, żeby było trochę tych pieniędzy w jego portfolio, no bo przynajmniej wiemy, że on inwestuje też swoimi pieniędzmi. Tak, no człowiek się bezpiecznie czuje, jak wie, że on też ryzykuje swoimi pieniędzmi. Więc tak na to, tak wybieram ludzi. Spójrzmy jeszcze na kogoś sobie. O, to spójrzmy na panią, której ja kopiuję. Pani jest z Anglii. Heloise Grief. Nie wiem, czy dobrze. O, i widzicie, eToro dał tej pani po 4 latach taki dyplom, nie wiem, co to, jakieś nagrodę, o, award, że 4 lata była, że przez 4 lata zarabiała, nie była na minusie. To jest łatwo do sprawdzenia, więc potwierdźmy to. Przez ostatnie 4 lata była na plusie. Nawet w 2018 no jest tutaj trochę tych i była tylko minus, tylko 4, ale była na plusie, więc pierwszy rok miała nieudany, bo <laughs> jak widać każdy, kto zaczyna, <laughs> no uczy się. I widać, pani się zaczęła uczyć. To, co straciła tutaj, te minus 11 nadrobiła z nawiązką, więc tak naprawdę tutaj jest swoich pieniędzy, no już była 30%, no może niecałe tam 28%.
Więc dostała tą nagrodę. A mi się podoba, bo tutaj no 45% ma ogólnie, no to jest świetny wynik, niesamowicie świetny wynik i dla mnie nie opadła poniżej 5%. Ja na przykład każdy jest inny. Uważam, że my, młodzi inwestorzy albo inwestorzy, którzy dopiero zaczynają, strasznie panikują, z tego co ja rozumiem. Nawet sam po sobie wiem, bo jak byłem w Stanach, to też trochę inwestowałem samemu i straciłem dużo pieniędzy, bo właśnie nie chcę nawet tam wracać, bo głupota jest. No i też panika, no, reagujemy, w złym czasie sprzedajemy, w złym momencie kupujemy. I no nie reaguję. Ja na przykład, ja sam po sobie, no po prostu dla mnie jest panika, więc jakby ktoś spadł poniżej 5%, to uważam, że prawdopodobnie już bym przestał go kopiować. Więc nawet jak ma spadki, to nie ma tych spadków poniżej 5%, więc jakoś reaguję na ten rynek, żeby nie spaść za nisko i to dla mnie jest ważne. Ale patrząc na te cztery spadki, wróćmy, patrząc na te cztery spadki, to i tak jak ona poszła 45% w górę, to jest niesamowity wynik. Więc tak ja wybieram ludzi, których chcę kopiować. Na koniec pokażę szybciutko moje portfolio prawdziwe. Więc do tej pory ja zainwestowałem 22 tysiące dolarów, z których mam 400, jestem do przodu 460 zł, dolarów. Um, o, tak a propos, chcę powiedzieć, że do eToro niestety, ale tylko w dolarach akceptują, handluje się dolarami, kupuje się dolarami, więc te pieniążki trzeba wpierw zamienić na dolary, zanim się wyśle, albo oni zamienić na dolary, po prostu wysłać w dolarach, albo wysłać w innej walucie, a oni przewalutują ją na dolary. To też może pójdę w detalu w innym filmiku. Chciałem na razie tylko pokazać na ogół, o czym jest, na czym polega platforma eToro, ich głównym właśnie, ich głównym takim punktem sprzedawczym jest to, że właśnie taki Kowalski jak ja, który po prostu nie chce spędzać czasu, patrząc na każdą akcję, uczyć się milion różnych sposobów. Na przykład tak sobie pomyślałem, żeby o, może będę inwestował w walutę, Tam trzeba, no jest tego mnóstwo, nie będę, no bo nie będę z siebie robił, no nie jestem właśnie, ja jestem zwykły Kowalski, nie chcę spędzać czasu patrząc na to wszystko, chociaż no nie powiem, będąc na eToro, zacząłem się coraz bardziej interesować i to jest właśnie wielki też plus z eToro, że można inwestować w jakimś stopniu, w większym stopniu, właśnie chciałem to właśnie nawiążę jeszcze do tego z tymi funduszami. Tutaj w większym stopniu mam większą kontrolę, na przykład jak już w głębi się człowiek zaczyna tą wirtualną portfolio sobie budować, można też wybierać ludzi na podstawie tego, w co inwestują. Kiedy klikamy, zaraz pokażę, kiedy klikamy na przykład klikamy na kogoś, wiemy, w co on inwestuje. Pokażę Wam, tak jak tamten pan, co poprzednio pokazywałem, ten, co ma tylko 1%, on na przykład inwestuje tylko i wyłącznie w walucie. Tutaj mam takiego innego pana, który, jak widzicie, wirtualnie też zarabia dużo mi pieniążków i on tylko w walucie jest. Więc właśnie tu jest też taka kontrola, że na przykład można inwestować w ludzi, którzy na przykład no, czują się najlepiej właśnie w walucie, na przykład kogoś innego kopiować, który czuje się na przykład najlepiej w commodities, czyli w tworzywach, czyli no, złoto, srebro, naturalny gaz, jest tych commodities, nie można nawet wybrać, przepraszam. Jest ich, no jest olej, złoto, srebro, olej i tak dalej. Są też panowie, którzy, panie i panowie, którzy są na przykład dobrzy w crypto coins, w kryptogra, w gotówce krypto. Więc można sobie naprawdę te portfolio takie urozmaicić, żeby na przykład jeśli akcje pójdą w dół, no to nie na przykład twój portfel, twoje portfolio nie odczuje tego tak. No, każdy, kto zaczyna, pierwszą informację, jaką otrzymuje, to jest zawsze diversification, czyli żeby inwestować w różności, nie tylko na przykład w jedno, żeby się nie skupiać tylko na jednym. Więc ważne jest właśnie, to jest też mega wielki plus, że wybierając ludzi, których kopiuję, wybieram na przykład, w co oni inwestują, widzę ich Klikam na niej, widzę jakie są inwestycje. Ten pan inwestuje różnie, no bo mamy tutaj też krypto, bitcoins, krypto, mamy też akcje. To jest, <laughs> można powiedzieć też no, waluta, bo tutaj jest, tylko że to jest kryptowaluta. Więc można naprawdę sobie urozmaicić te portfolio. Więc to tyle, co bym chciał właśnie powiedzieć na temat eToro. Później oczywiście zrobię sobie więcej filmików. Porozmawiam sobie na temat mojego portfela i panów dokładnie, których ja wybrałem i czemu. Więc zapraszam do powrotu. A na koniec bardzo chciałbym poprosić, jeśli ktoś obejrzał ten cały film, o jakieś sugestie, co bym miał pokryć, na czym się miałbym skupić, co bym mógł poprawić. Naprawdę obojętnie co, zapraszam, jeśli coś ominąłem albo coś, co później jeszcze oczywiście, czym więcej filmików nagram, tym oczywiście pokryję więcej. No ale ogólnie to jest to, żeby po prostu siebie sprawdzać i patrzeć, jak będę opowiadał sobie o tych ludziach, czy dobrze wybieram, tak z takiego trzeciego punktu widzenia. Więc jeszcze raz dziękuję bardzo i zachęcam do powrotu.